Dzień dobry, nazywam się Jerzy Podlewski i zapraszam Was do wysłuchania kolejnego odcinka mojego podcastu Ryzykonomia. Więcej ryzykonomii, informacji o moich e-bookach, usługach doradczych i szkoleniowych znajdziecie na stronie www.ryzykonomia.pl. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Kolejny przegląd ryzyka ze świnką. Dzisiaj mamy 25 kwietnia 2020 roku, czyli siedzimy już w zamknięciu chyba, kiedy to było? 10 marca, prawda? Już ponad miesiąc. Jesteśmy bogatsi o różne doświadczenia. Pytanie, czy chcieliśmy być bogatsi i czy rzeczywiście jesteśmy bogaci. O tym jeszcze za chwilę. Na początku małe intro na naszym blogu Ryzykonomia. Od 2009 roku już go piszemy. Już jakiś czas temu wspominaliśmy, że to jest rocznica naszego bloga. Blogerka dzisiaj, jak wspominaliśmy, nie jest taka popularna. Nie wiem, czy jakieś blogi jeszcze zostały, gdzieś się tam jeszcze pałętają. Teraz mamy podcasty, webinary, o na przykład. <laughs> Fajnie te webinary, nie? Film na YouTube teraz jest nazywany webinarem, albo ktoś tam występuje na Skype'ie i można ewentualnie zadać pytanie. Muszę Wam powiedzieć tak od razu, że ja nie jestem jakoś strasznie pod wrażeniem wykorzystania tych najnowszych zdobyczy, może one nawet nie są najnowsze, ale zdobyczy elektroniki, tej całej pracy online i tak dalej, i tak dalej. Moim zdaniem dosyć słabo to działa, ale oczywiście jest pewnie tutaj sporo entuzjazmu. Zobaczymy, jak to się dalej sprawdzi, ale wracając do naszego krótkiego intro, to na naszym blogu ukazał się nowy artykuł pod tytułem Długi Marsz, w takim dużym skrócie. Marsz jest właściwie śladami Mao w długi marsz, też może taki jeden z tytułów, podtytułów, bo ten artykuł ukazał się jakiś czas temu też w Gazecie Ubezpieczeniowej, właśnie pod tym tytułem Długi Marsz. Tak jakoś mi przyszło do głowy, kiedy się myślę o tej epidemii, ten długi marsz, który w 1934 roku dokonały wojska komunistycznych Chin. <laughs> Wszędzie te Chiny wyskakują. Wokół armii Chiang Kai-sheka, nie wchodząc w kwestie historyczne, no, czeka nas długi marsz. Tak jest mniej więcej idea i przesłanie tego artykułu, że no, ta epidemia, ta pandemia to z jednej strony szybko się nie skończy. Jeszcze nie widzimy jej efektów, tak naprawdę, takich naprawdę mocnych efektów gospodarczych. O tym jeszcze powiemy w dalszej części naszego podcastu. I wychodzenie z tego wszystkiego nam zajmie dużo czasu, a może w ogóle podążymy w jakimś innym kierunku. O tym jeszcze za chwilę. Zapraszamy oczywiście jak zawsze do wizyty w naszej księgarni epidemia.shoplo.com. Znajdziecie link na naszym blogu, tam można nabyć nasze ebooki i oczywiście czytać, bo teraz podobno wszyscy, jak słyszymy w czasie epidemii, czytają jak szaleni. No my też trochę czytamy, ale nie wiem, czy się ze mną zgodzicie. Nie jest to wcale tak fajnie, bo jak ktoś ładnie nam nazwał, i aprowizacja, i wizyta w jakichś marketach, i opieka nad rodziną, to jest wszystko naprawdę wcale niełatwe, prawda, Świnko? Nie jest to łatwe i tak na początku był taki entuzjazm tej pandemii, szczególnie celebryci mówili, że teraz będziemy mieli czas, będziemy sadzić kwiatki, malować obrazy, czytać książki i kochać się z rodziną, tak najogólniej, można i w szczegółach pewnie też, ale to chyba tak nie działa, prawda, takie zamknięcie. Muszę powiedzieć, wczoraj byłem w markecie budowlanym, zresztą zabawne, bo się na początku odbiłem od tego marketu, musiałem kupić taki kołek do ogrodzenia. I przyjechałem 15 po 10, okazało się, że to jest czas emerytów, tak no. Trochę muszę powiedzieć, byłem zły, a nawet więcej niż zły. Obok mnie odbił się też jakiś pan majster w zabrudzonych spodniach. No przecież to nie o to chodzi, prawda? No i jak najbardziej musimy pomagać starszym osobom, tej grupie ryzyka, ale czy między 10 a 12 oni muszą akurat, czy te osoby muszą się udawać do marketu budowlanego, żeby gdzieś tam oglądać sobie kwiatki. Zresztą później, kiedy już mi się udało dostać do tego marketu, też było sporo tych osób. Przecież to musi mieć jakiś sens, prawda? Apteki, sklepy z żywnością, jak najbardziej tak, ale czy markety budowlane? No to trochę jest, a nawet bardzo bez sensu, tak. Do tym jeszcze znowu do tego wrócimy, jak sobie tutaj radzimy i rządy radzą z epidemiami, bo pewnie po tym miesiącu doświadczeń to już mamy już jakiś obraz, w jakim kierunku mogłoby to zmierzać, a niekoniecznie zmierza. I teraz taki mały raport sytuacyjny, co się w ogóle dzieje. No właśnie, ja sobie z drugiej strony zdaję sprawę, że wy wcale nie macie już specjalnej ochoty, tak jak zresztą ja, słuchać co z tą epidemią. Ale myślę, że to może być błąd i tak się nad tym też przyłapałem, bo jeżeli na początku to przeglądałem nieustannie, co się dzieje, no dzisiaj też pewnie trudno tego uciec, bo każdy dziennik się zaczyna, przepraszam bardzo, każdy dziennik się zaczyna od tego rodzaju informacji, więc mamy tego przesyt, ale z drugiej strony pewnie wszyscy odnotowujemy teraz właśnie takie zmęczenie i to też wpływa na osłabienie naszej czujności i zaczynamy traktować tą epidemię, pandemię jako coś takiego normalnego, zwykłego, a to chyba niedobrze, no bo to jednak osłabia tą czujność. Zresztą nawiasem mówiąc, widzę to właśnie w jakichś sklepach, kiedy ludzie nie przestrzegają już nawet takich fundamentalnych norm, czyli tej odległości, tego social distancingu.
Ja właśnie czekając wczoraj w markecie naraziłem się na jakieś, to jest zresztą klasyczne, na jakiś śmiech, prawda, że poprosiłem stojące za mną osoby, żeby nie stały mi na plecach, o tak to nazwijmy. Ja tego zresztą nigdy nie lubiłem, bo pamiętam to stanie na plecach, to tłoczenie się z tych komitetów kolejkowych jeszcze za komuny. I pewnie ludzie u nas to lubią robić, ale no w czasie pandemii tego robić nie powinni i wiedzą, że nie powinni, a już jest takie, można powiedzieć, lekceważenie. Mamy chyba też do czynienia z tą sławną pokusą nadużycia związaną z maseczkami. To jest taki termin ekonomiczny chyba można powiedzieć zarządzania, tak? Mniej więcej sprowadzający się do tego, że jeżeli wprowadzamy pewne zabezpieczenia, czy na przykład kupujemy ubezpieczenie, to stajemy się, można powiedzieć, bardziej nierozważni, no bo skoro mamy ubezpieczenie, zabezpieczenie, to już nie musimy się martwić, tak? W takim dużym skrócie obrazowo i być może jest to związane też z tymi maseczkami, skoro ludzie teraz noszą te maseczki, a to naprawdę jest oddzielny temat, no to już nie muszą na przykład obok siebie, prawda, zachowywać odpowiednich odległości, a może te odległości byłyby ważniejsze od tych maseczek, bo ja muszę powiedzieć, że o ile no byłem jedną pewnie z, może nie pierwszych osób, ale z tych osób, które dosyć szybko zaczęły nosić te maseczki, ale głównie, właściwie tylko w jakiś, kiedy szedłem na zakupy, to teraz muszę powiedzieć, po miesiącu doświadczeń i tej całej dyskusji, która wybuchła, jestem dalej zwolennikiem maseczek, ale przede wszystkim właśnie w punktach handlowych, tam gdzie jest po prostu tłok albo w jakichś innych miejscach, gdzie się gromadzą ludzie. Natomiast na ulicach jest to kompletnie bez sensu. No sami wiecie, jak to człowiek pochodzi, jeszcze się gorąco zrobiło, te maseczki stają się mokre, ciężko się po prostu oddycha. No ja muszę powiedzieć, że o mało się nie pożygałem w pewnym momencie, przepraszam, świnko, w tym markecie, bo to jest ciężko, jest, jak to ładnie nazywają eksperci, jest to opór oddechowy chyba, tak? To jest właściwe słowo, tak? Wiem też z relacji starszych osób, że one nie są w stanie nosić tych maseczek, więc może chodziłoby o to, żeby one tylko zakładały do punktów handlowych, a na ulicy po co, tak? Na ulicy, gdzieś tam w jakichś przejściach, bez sensu zupełnie. Zresztą nam brakuje w ogóle chyba w tym wszystkim nauki, naukowców. Ja z zazdrością słucham o Szwecji, gdzie tam zdaje się jakiś ich lokalny sanepid wszystkim rządzi, naukowcy. Pewnie i w tych krajach, które sobie lepiej radzą z epidemią, czyli na przykład w Niemczech, ale już w Stanach Zjednoczonych słyszymy, że prezydent Trump chyba wczoraj albo przedwczoraj mówił, że on ma taki pomysł, że skoro wirus jest zabijany przez środki dezynfekujące, to może trzeba ludziom wstrzyknąć <laughs> środki dezynfekujące do żył i one w ten sposób według pana Donalda Trumpa, prezydenta największego wciąż mocarstwa na świecie, który nosi ze sobą walizkę, to się chyba nazywa Piłka golfowa? A może baseballowa, która służy do odbezpieczania tego Armagedonu atomowego. No i on takie rzeczy opowiada. No to jest straszne. Zresztą o tym jeszcze za chwilę powiem. Dużo się teraz, czy dużo, no, różni futuryści wypełzają coraz bardziej spod szaf i oni wieszczą, co tam może będzie w przyszłości i jak to obecny system nie zdał egzaminu. Oczywiście liberalizm, neoliberalizm, kapitalizm zawiódł. Ja zawsze się zastanawiam, jaki to jest kapitalizm, w którym rządzą wielkie korporacje zblatowane z politykami. To z taką niewidzialną ręką Adama Smitha nie ma nic wspólnego z systemem rynkowym, systemem wolnościowym, systemem trójpodziału władzy, chociaż wiele osób się teraz na niego powołuje, również jacyś neofaszyści. W każdym razie trzeba powiedzieć, że dzisiaj to mamy do czynienia z wielkim takim kryzysem przywództwa, tak? To chyba nie te systemy zawiodły, mamy chyba po prostu pecha, a może ten system wytwarza po prostu takich ludzi. Też się nad tym zastanawiałem, może eliminuje osobniki, które mogłyby coś wnieść twórczego do rozwoju gospodarczego, społecznego, politycznego, albo je odsuwa, a promuje jakieś takie zera albo ludzi takich przezroczystych, którzy niby coś tam mówią, ale właściwie nic z tego nie wynika, tak? I później słyszymy, że epidemia jest wynikiem tego, że zawiódł system. Ja myślę, że to chyba nie zawiódł system, tylko raczej ludzie, którzy ten system tworzą. Ale to może też jest kwestia, jak ten system powinien być zmieniany i skoro o tym mowa, no to zawsze ja odsyłam do edukacji, takiej fundamentalnej edukacji. Uważam, że jeżeli nie nastąpią zmiany w takiej fundamentalnej edukacji, no to się świat po prostu nie zmieni. No ale oczywiście pytanie, czy te zmiany akurat zostaną wprowadzone dzięki nauczaniu online. By the way, słyszymy wszyscy, jakie to jest teraz popularne. Ja muszę powiedzieć, że ja mam pewne tutaj doświadczenia, pewnie też jak i spora część z Was i z edukacją online i z prowadzeniem jakichś spotkań biznesowych online. No i chyba się, nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, może się ze mną zgodzicie, ale to tak fajnie wcale nie jest, to tak wcale fajnie nie działa, bo to jest jednak jakieś takie odhumanizowane. Patrzymy w ekran, o ile oczywiście ktoś ma włączoną tam kamerę, bo część osób nie włącza kamery, ta kamera gdzieś tam lata po suficie często i no właśnie, to nie zastąpi póki co nam człowieków. No chyba że człowieki się przyzwyczają, tak jak znowu jacyś futuryści wieszczą. Chyba był kiedyś taki film z Bruce'em Willisem, kiedy ludzie siedzieli w domach i komputery prowadziły ich jakieś awatary fizyczne po ulicach. Może wtedy, prawda? No ale póki co to technologia na to nie pozwala i pewnie ludzie do tego jeszcze nie są przyzwyczajeni, zdolni, nie są zdolni, ale być może w przyszłości to nastąpi. Póki co to nauczanie online to jest takie sobie. Chociaż jak słyszymy, nie ma żadnych innych specjalnych pomysłów, co się będzie dalej działo z rokiem szkolnym, co się będzie działo z uczelniami i znowu, i znowu to samo. No, gdzie są naukowcy? Mamy przecież naukowców w Polsce, w innych krajach. Oni powinni tworzyć jakieś teraz, albo no, sami nie stworzą oczywiście, bo ich pewnie nikt nie prosi, jak doskonale wiemy, tak? Ale powinno się tworzyć jakieś ciała, w których ich skład wejdą ekonomiści, prawnicy, socjologowie, nawet psychologowie, prawda? Marketingowcy, etc., a może i storytellerzy, i coachowie, i jeszcze kto. No i te ciała powinny proponować jakieś rozwiązania oparte na jakichś naukowych ewidencjach, badaniach, przewidywaniach. No właśnie, i to mogło mieć jakiś sens, prawda? Żeśmy zdecydowali w końcu, czy te maseczki są potrzebne, czy nie są potrzebne. A to wszystko jest takie odbijanie się od tej jednej ściany do drugiej, a już jeżeli chodzi o nasz kraj, żeby ktoś nie mówił, że ja tutaj jakoś to pesymistycznie, no ale no, u nas tego w ogóle nie widzę, tak? No, w Niemczech gdzieś ten Instytut Kocha występuje, we Francji pewnie też Pasteura, czy jakieś tam inne. W Stanach Zjednoczonych wiadomo, no tam jest Donald Trump, tam jest szaleniec na czele. I cóż, jest takie właśnie odbijanie się od ściany do ściany. A Chiny, które jeszcze niedawno były takim znowu gwiazdorem, teraz już słyszymy, że tych ofiar to było w Chinach kilkakrotnie więcej, zarażonych jest kilkakrotnie więcej. No to przecież było oczywiste, no to jest kraj totalitarny, kraj komunistyczny, więc oni zrobią wszystko, żeby tą swoją jakąś zatrutą komunistyczną ideologię z jednej strony ratować, a z drugiej strony, żeby ją rozszerzać na cały świat, tak? No to jest taka komunizm, to jest taka zaraza, wszyscy zresztą doskonale, albo przynajmniej część z nas to pamięta, którzy w komunie żyli, a ci, którzy nie pamiętają, no to mogą się jeszcze niestety przekonać. Ale tak jak wspomniałem gdzieś tam, chyba mi się to wymknęło już, że chciałem jeszcze powiedzieć parę słów na temat, co się właściwie dzieje z pandemią, wam przypomnieć, pomęczyć was. Podstawowe cyfry, które widzimy, to, że mamy w Polsce obecnie ponad 11 tysięcy potwierdzonych przypadków, 499 zgonów. Ja nie będę wchodził już w te poszczególne liczby, bo ja sobie śledzę jednak w województwach regularnie stany zakażonych, ilość zakażonych, no bo chcę wiedzieć, no to mieć tą świadomość sytuacyjną, co się dzieje w moim rejonie. No właśnie, 2 miesiące minęły, właściwie już 2, 3, 4. Mówiono o jakichś aplikacjach, które mogły pozwolić unikać rejonu, gdzie ewentualnie są zakażeni. Nie chodzi o to, żeby to ludzi